Szanowni Państwo, jest mi niezmiernie miło po raz kolejny otworzyć kolejną wystawę. Cieszy mnie fakt, że nie mamy zbyt dużo pracy, aby poszukiwać artystów, a mamy pasjonatów, miłośników pięknej sztuki i tu bym chciała panu Jesianowskiemu podziękować. Proszę o oklaski, że zaprosił nam, do nas swoją koleżankę z ławki. Tak, tak. Pani Kazimiera Szatkowska.
Zaczęło się no, od najmłodszych lat, tak miałam jakieś tam predyspozycje do rysunku.
Kiedy jej siostry starsze miały narysować jakiś rysunek i płakały, bo nie mogły, ona pod stoł wychodziła, bo jeszcze młodsza była i na przykład krowę czy coś to rysowała od ręki, ale w szkole też o tym nie mówiła, tylko teraz dopiero się o tym dowiedziałem.
Bo to jest nasza Kasia.
Kasia, tak.
Tak.
To też już wiem.
Razem z Kasią Stowarzyszenie, Ogólnopolskie Stowarzyszenie Tworzących Przyjaciół postanowiliśmy po wielu, wielu wspólnych plenerach założyć w Bornym Sulinowie. I właśnie to stowarzyszenie działa w Bornym Sulinowie i Kasia między innymi jest członkiem tego stowarzyszenia. Kasia jest naszą wspaniałą koleżanką, jest z nami od pięciu lat. To w tym roku już będzie jej chyba piąty plener z nami. Bardzo prędko się w zespół wcieliła, że się tak wyrażę. No i talentem swoim daje nam dużo satysfakcji.
Za oleje wzięłam się dopiero w dwa tysiące czwartym roku, malując do kościoła Drogę Krzyżową. Później znalazłam się gdzieś tam na plenerze, ktoś mnie zaprosił i, i tak trafiłam do mojej grupy, do Ogólnopolskiego Stowarzyszenia Tworzących Przyjaciół. No i teraz tak się jakoś troszeczkę rozwinęłam jakby. Mam więcej czasu, bo jestem na emeryturze, no to wiadomo. I, i no chętnie maluję. Sprawia mi to bardzo dużą frajdę.
I ona ma radość z tej sztuki, ona się cieszy z tego, co wychodzi spod jej ręki.
W jakiś sposób jak namaluję i później mam się z nim rozstać, komuś sprzedać na przykład, to zawsze tak oddaję z bólem serca, nie?
Cała ściana koni. <laughs> Specjalnie tutaj stanęliśmy. Niech pan teraz nam rozszyfruje. To jest powóz, jak, jak, jak to?
To jest tak, to jest Powóz konny typu Wiktoria, założony czwórka w lejc, prawda, tak to się fachowo na, na, nazywa. No i tutaj o ten powóz sobie podróżuje w krajobrazie wiejskim. No i tyle można na ten temat powiedzieć. Aha, no i w uprzęży angielskiej, bo ma chomonta. A zatem ten pojazd gdzieś wyjechał z miasta i pewnie jedzie gdzieś w pobliżu miasta do jakiegoś mająteczku w odwiedziny, albowiem Wiktoria była pojazdem miejskim. Jej się rzadko używało do podróżowania w terenie. A w ogóle to chciałem powiedzieć, że Sianów stolicą malarzów jest. Ja mówię to dlatego, że jestem po, po widokach. Ten film na mnie zrobił wielkie wrażenie, bo są tam zestawione dwie rzeczy. Artysta i reżim, który tego artystę niszczy. I w Sianowie mieliśmy to samo, bo mieliśmy pana Bolesława Kurzawińskiego, który się chował, krył przed reżimem. Podobnie, podobnie jak Strzemiński. Tylko że może nie był tak, tak represjonowany przez reżim, ale postaci Strzemiński i Kurzawiński bardzo zbliżone do siebie. Bardzo, bo podobna epoka. Strzemiński yy, brał udział w rozwoju ruchu malarskiego, no a przecież nasz Kurzawiński zakładał no, warszawską Zachętę. Był współzałożycielem Zachęty. I dzisiaj też mamy tutaj w Sianowie wystawę, sam tu przecież kiedyś był wystawiany. Ten proces malowania i prezentowania się w Sianowie jest, jest żywy. No ja tutaj widzę ładne malarstwo i w tych, w tych pracach widzę kobietę. Widzę subtelność, delikatność ujęć. No i artysta tutaj wyraźnie lubi bawić się kolorem. Jest kolorystą, nie boi się różnych tematów, śmiało do nich podchodzi, ale z taką typowo kobiecą subtelnością, delikatnością i niechaj to tak zostanie.
Po prostu z ciekawości przyjechałem, bo w szkole Kasia nie zdradzała żadnych takich jakichś talentów, nawet nie przypuszczałem, że coś takiego ślicznego może wyjść spod jej ręki.
Coś szczególnie pana urzekło w tej wystawie?
No tak, rozmawiałem z Kasią, ona mówi, że właśnie szczególnie lubi malować konie.
No dlatego konie chyba. Najbardziej moje ukochane zwierzęta.
A mnie również ten, ten uchwycony ruch tych koni też właśnie jakoś bardzo się udziela i po prostu jak oglądam, nawet taki, taki wzruszony jestem. Podoba mi się to bardzo.
Że to wielka satysfakcja, że, że możemy Kasią błyszczeć właśnie tu u Was. Dziękuję.